Cześć, tutaj znowu ja. Jestem na serwie minecrafci kropka p l i to będzie też seria taka, gdzie po prostu będę szlajał się po jakimś, po jakichś serwerach Minecraft. Więc tak. Zakaz spamowania dispenserami, zakaz używania M C slash M C slash jump, zakaz bugowań różnych mechanizmów. Regulamin areny to był. Tutaj jest wyjście. To jeszcze powrót do teleportów. Tak. Aha. Czaję. A, tu arena jest. Tak, tu jest spawn. Zaraz tam wejdziemy zobaczyć, co tam jest. Ukośnik set home, to to wszystko wiadomo. Więcej informacji pod ukośnik help. Arena, teleporty, super V I P, V I P, do pustyni, do lasu, do kopalni, do eventu. Teleporty. No i tak, cały serwer zapewniony. To chyba dobrze o nim świadczy. I schodzimy na dół. Tutaj dużo jest osób. Wejdziemy może sobie tutaj. Minecrafci kropka p l Rafał Andrzej. Dobrze, schodzimy na dół. Nie, no to... Aha, tu już jest... Tu już się można bić. Dobrze, idziemy tędy. Zobaczymy, co tutaj jest. Aha, tu są spawnery. A, też się nie będę w to bawił.
Trzy sekundy i powinno nas przenieść już. Może pójdziemy sobie w tą stronę. Portal do Netheru. Tutaj do... Tam są... A tu tutaj jeszcze coś jest. Daj tema. Aha. Nie wiem, o co tu chodzi. To jest chyba taki typowy survival. Tak mi się dobrze zdaje. Zobaczymy, co jeszcze jest tam w tych teleportach. Oczywiście adres I P to jest minecrafci kropka p l. Macie właśnie. No i tak. To jest do kontaktowania. Tutaj są? Nie. Tam się można pogubić w tym forum. Albo to nie. To na dole chyba było. Wchodzimy na dół, tutaj są te kontaktowania. Nie. Dobra, zwiedzimy jeszcze sobie tutaj spawn. Wchodzimy tutaj. Ale tu też to samo. Więc myślę, że mnie zabili. Także to nie jest jakaś taka reklama, tylko po prostu niektórzy robią takie serie, że właśnie chodzą po różnych serwerach. A, to na górze było. Tak. Head admin Andrzej i Rafał. Admin Ekhem i Grzybek. Moderator Jack Day. I to wszystko. Nabór jest chyba. Pomocnicy N E C L C D dziewiętnaście W V. To chyba też rekrutacja jest. Prawie wszystko znajdziecie na stronie. Już tutaj możemy zajść na przykład do lasu. Ojej. No i tutaj właśnie ścinamy wszystko, co popadnie, co możemy zresztą. Tyle V I P-ów jest. Kopalnia. O M G.
Aha. To dziwnie jakoś to zostało zrobione. O. Tu już od razu by mnie zabili. Ale można, dobra. Można uciec oczywiście. Tutaj, no, nie. A coś się zdarzyło. Trzeba uciekać. No, to jest właśnie takie. Taki serwer. Następny to nie wiem jeszcze jaki będzie. Tak przypuszczam, że jakiś będzie na Polandcrafcie. Ale nie wiem jeszcze dokładnie. Następny odcinek Kanciastej Rzeczywistości ukaże się chyba w ten weekend. Także zapraszam. Co tu jest? Owce, kozy. O, tutaj blisko jest dżungla. Trzeba się daleko osiedlić, żeby nikt domu nie rozwalił nam. No. Oceloty, krówki. No i, i to wszystko na tym serwie chyba, co mogę powiedzieć. Jeszcze tutaj sobie zobaczymy. Tutaj wszędzie było wykopywane. <laughs> Wszystkie drzewa powycinane. Powinno być chyba coś takiego, że sadzonki by trzeba wsadzić. To tak nic nie złapie nikogo. No. Już pewnie od następnego miesiąca będę też na serwerach premium. Także no, znów zachód słońca przy końcu, tak się właśnie zdarza. Wrócimy sobie jeszcze na spawn i będziemy kończyć. Tu są puste skrzynki, o ile wiem, tak. Jeszcze może... O, kobla zostałem jednego. Cieszę się. No i jeszcze na koniec zasady i kończymy. A coś jeszcze chyba jest? Nie, to samo. Dobrze. Tutaj będzie. Nie obrażaj gracza administracji, nie spamuj, nie przeklinaj. Serwera. Admin ma zawsze rację. Problem z adminem, pisz na forum. Nie wyzywamy się na P W. Jest to słowo, wiele można kraść. Nie rozpaczamy z powodu itemków, nie prosimy o itemki. Nie używamy A to... Aha, nie używamy ukośnik M C podczas walki, nie używamy ukośnik M C na spawnie. A co dla V I P-ów i super V I P-ów, to jeszcze zakaz ukośnik jump w jailu. Nie uciekamy ukośnik M C podczas walki, nie bugujemy ukośnik M C. Zakaz włożenia do środka ekspiarki. No, na tyle będzie, jeszcze pójdę tam. Tutaj nie, ale już błądzę po tym spawnie. No i tak, i tutaj sobie zakończymy odcinek. Jakiś... Mam dwa kobla, to bardzo dobrze. A jeszcze tutaj sobie wejdziemy i zakończymy. Czyli trzymajcie się, subskrybujcie i cześć.